Spójrzmy teraz na kolejną funkcję, która pomoże nam we wprowadzaniu danych do Excela. Będzie to funkcja wklej specjalnie. Na początek jednak rzućmy okiem na wartości w tym arkuszu. Ja tutaj wygenerowałem sobie dwie serie danych w kolumnie B i C, a następnie w kolumnie D wykonuję proste dodawanie wartości z kolumny B i C. Załóżmy teraz, że chcielibyśmy te wartości skopiować i wkleić do innego arkusza. Zaznaczamy kontrol C, przechodzimy na przykład do arkusza trzeciego i kontrol V. Żeby uzyskać to, o co nam chodziło, powinniśmy właśnie posłużyć się funkcją wklej specjalnie. Wyczyśćmy zatem wszystko. I raz jeszcze przechodzimy do arkusza pierwszego, zaznaczenie istnieje, kontrol C, przechodzimy do arkusza trzeciego i tym razem kliknę prawym klawiszem myszy w tej komórce i z tego menu wybiorę wklej specjalnie. Otwiera się dodatkowe okno i tu mogę wybrać, czy chcę wkleić wszystko, czy tylko formuły, czy wartości. Mi chodzi właśnie o wartości. Tak więc zaznaczam tę opcję i OK. I proszę spojrzeć, zostały wklejone dokładnie wyniki mojego dodawania z arkusza pierwszego. Teraz nie ma tutaj już formuł, lecz są po prostu liczby. Z funkcji tej możemy skorzystać jeszcze szybciej. Spójrzmy. Skopiujmy to jeszcze raz. kontrol C. Przechodzimy do arkusza trzeciego. kontrol V. I teraz klikając tutaj na opcjach wklejania też możemy wybrać tylko wartości.